Z panem można ewentualnie odnośnie zakupu?
A nie, to w biurze trzeba tutaj.
No to to od złomowania. Powiedz, że jak do pana z komisji, to do pana.
No. A, no.
To. 2005 rok.
Radek, zniżkę trzeba.
Ty, da za darmo?
Co? Gdzie za darmo? Jak to drogie pieniądze są.
Ja powiedziałem 5 dyszek i mówię do niego,
To ile to?
No, 5 dych to można, no.
Już się puknęli. Już się puknęli.
A
To ile dasz?
Radek,
20?
A ile? Co?
Radek, już się puknęli, już nas na koniec nie weźmiesz.
Co?
no co ty?
No.
Się puknęli?
No.
O, jeszcze z moją furą. Tak, Krzysiek, wypadek był. Halo? A gdzie pan idzie, panie?
No to idę.
To pański już i tak czy owak, no.
No to widzi pan, jaka sytuacja, no to jest tu tego, co ja jechałem chyba z pierwszeństwem, a ten pan cofał, wie?
A gdzie, panie, pierwszeństwo na złomie pan widział, no?
No jak nie?
To teraz policję wzywaj.
No.
Jak pan tyłem cofał.
Wzywaj policję nawet.
No.
No.
Dobrze, że kurwa nie mój pan wjechał.
No.
Ślepy pan?
Co nie mu? Aha, to ja to, jak ja bym w pański
No.
Bo by kurwa ja by
wjechał, to już, no.
No.
pojechałby po tobie.
A ja nie wjechałem, tylko we mnie wjechał.
No.
No i teraz drzwi musisz,
O.
No.
kurwa.
To jest
No, a to mój jeszcze.
A to twój?
No.
Prywatny?
Nie, na sprzedaż. Ty dobrze, że w tego nie wjechał, bo tu by się nie wypłacił.
To kurwa nie zahaczyłeś?
Ja jechałem legalnie, a pan cofał tyłem, co
No zahaczyłeś i mnie? Kurwa.
Czy nie wiem, to co, dzwonić na policję, czy się dogadacie jakoś, czy co?
innego, żeby przodem jechał. No to nie wiem, no to co ja tu będę, no to...
Niech pan dzwoni, bo mówię, gdybym ja uderzył w przód, okej.
A no to pan, a pan tyłem cofał, pańskim obowiązkiem, no.
Ale jak ja uderzyłem pana w bok,
Było się upewnić, prawda?
To dzwoni pan, no.
No.
Krzysiek, zaraz policja będzie tu. Ale jajca. No i co, teraz kupuję to? Czy co, chcę kupić, czy chcę, to mamy...
No dobrze, no. To ja przyjechał kupić, nie i tego, i no.
Ale będzie to brał w tej chwili, czy będziemy szkodę robili w tej chwili, no. Jak to będzie?
No to nie wiem, to trzeba szkodę, no to jest sprawca, no prawda?
I tak będziemy robić? Nie jest, proszę pana, sprawca.
Co tu tego, no.
To będzie ustalać policja, jaka jest sprawca.
I no dobrze, jest samochód jeden zarejestrowany, ubezpieczony, drugi, niech policja ustali, no czyja to wina. No. No co to moja wina, jak ja
Z której pan strony jechał?
No.
przejeżdżałem, a ten pan cofał.
Przepraszam bardzo, z której pan strony jechał?
<laughs> No to widać, jak samochód ustawi.
Z tej, tak?
No tak.
tak, uniwersum.
To ten winny. Od razu ci mówię.
No.
Kto winny? Ty będziesz świadkiem, Krzysiek, teraz.
Ja nie wiedziałem.
Ale co mnie to interesuje? Zaraz będzie policja, będziesz mówił, no.
<laughs> Zaraz ci dam świadkiem.
Będziesz świadkiem, no.
No muszę tam cofnąć, kurwa.
Alfa Romeo
Dalej.
No, to weź, cofnij.
7 i Ford Mondeo.
Zapraszam do likwidacji szkód.
To jaka sytuacja, no to niech pan oceni pan, to ten co muszę do...
Ja, proszę pana, mogę ocenić tak. Możemy w tej chwili iść zrobić dokumenty i pan będzie na siebie to szkodę likwidował. Pan wziął pojazd i pan spowodował kolizję.
To znaczy ja spowodowałem to, ja tylko robiłem przejażdżkę, a sprawca jest, prawda? No to ja nie tego, ja tu nie jestem sprawcą, nie?
Nie, proszę pana, to nie jest sprawca, no.
No.
To nie jest sprawca, no.
Ja tu nie jestem sprawcą.
Panu pozwoliłem w tej chwili wziąć ten samochód i nim tam jechać.
No to ja jeszcze chciałem próbę zrobić, nie?
Ale czy ja panu pozwoliłem wziąć ten samochód i jechać nim tam?
No właściwie tak, pan mnie przedtem pozwolił, no teraz, no to, że tak się stało, panie.
Kiedy, ale zaraz, a czy teraz powiedziałem? Ale nie, nie, chwila, sekunda. Pozwoliłem panu czy nie?
No to ja, no to znaczy jak pan nie pozwolił, pozwolił pan mnie próbę robić i tego.
Pozwoliłem czy nie? W którym momencie panu pozwoliłem?
No jak przedtem, to i teraz tak samo, nie?
Aha, czyli jak ja panu bym powiedział wtedy, to pan sobie może jeździć nim gdzie chce, tak?
Pan, a no tak, no to jak tak się stało, a widzi pan, co ja tu winien jestem.
Generalnie. Ale proszę pana, to, że pan jest zainteresowany, to tak to jest, no.
Nie, ale Radek, ale ja rozstrzygnę dla was tutaj zaraz. Bo zaraz będę pałę z samochodu i w dupę wleję.
To dawaj to pałę mi tu.
Mnie za co? Ty niewinny, on winny.
Aha, to ja mogę tutaj być.
No.
Nie, no naprawdę, jest krótki temat, nie?
Pozwoliście mi jechać tam?
No nie, no.
No jak nie pozwolił pan, jak ja jestem zainteresowany i tego.
Ale proszę pana, ja mam kamery i ja mam kamery i tam było, że...
No jak, no żeśmy próbę robili i tego.
A kto panu kluczyk dał od tego samochodu?
No kto chyba sam nie wziąłem, nie?
No ale to znaczy, że dał, to nie znaczy, że kazał jeździć, tak?
No zgadza się.
A ty jakbyś mi dał klucz, to bym powiedział,
Nie, nie, nie.
No to bez
mogę sobie jechać do miasta, czy
Nie, ja idę za
pozwolenia pan by mnie dał
nie?
tobą, Radek,
klucz.
No.
że najwyżej na miejscu uruchomić pojazd, zobaczyć i tak dalej, proszę pana, bo ja jestem mechanikiem, kierowcą, to ja znam się na tym, panie kochany.
Tak. Tak. O to chodzi, tak. Tak.
I teraz, proszę pana, pana winna, bo pan wziął, przejechał się, próbę zrobił, żeby
A jaka moja wina? A co ja wziął?
Tak.
z tym panem
Ja tu nie wziął, no.
Tak.
Radkiem, Radek siadł za kierownicę, żeby on jechał sam, a ten pan
Tak. Tak. No. Tak.
A co, panie?
Tak.
cofał do tyłu. To by jego wina by była całkowicie, bo sam jechał, sam kierował, kierowca walnął między...
Tak. Tak. Dokładnie, no.
I by wtedy ani pan by nie płacił nic, bo pan jako pasażer, to pasażer nie płaci.
No. Bo wie pan, mnie w tej chwili to nie interesuje.
Odpowiada, proszę pana, kto? Kierowca.
Tak.
Pan siada za kierownicę, to pan odpowiada.
Tak.
Pan winien
Ktoś tyłem cofa, ja jadę
I pan się dogaduje, no.
dlatego, że tak, po pierwsze, nie, pan winien dlatego, że pan bez pozwolenia wziął.
sobie swobodnie. Co pan opowiada, że bez pozwolenia?
A co pan mi opowiada?
Pan był przy tego, jak ja bym mógł kluczyk dostać i tego,
Proszę pana, aha, Rafał przyjedzie.
No.
nie?
Zaraz.
No.
To niech przyjeżdża, no.
Rafał przyjedzie.
Niech mi kebaba zajedzie, kupi, bo ja się zdenerwowałem ze świnki.
Co? Zaraz podjedziemy.
Weź mu zadzwoń, że pół litra mi na sobotę.
Ja też mogę podjechać wziąć tam kebab, bo mam samochód.
Tak?
O.
A, no to dobra, no.
Zobacz, kluczyki.
No.
Tylko zamknąłem. Wiesz.
Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Witam.
Przyjedź.
A pan jak tyłem cofał do mnie i chyba tutaj jest droga bardziej z pierwszeństwem jak cofanie z tego, prawda?
Nie.
Pan
Radek,
No.
kupno jeszcze chciałem podjąć.
niech on trochę do przodu podjedzie, bo do tego, że wiesz, ja ci powiem.
No ale to pan pomyśli logicznie to...
Teraz to nie, bo teraz policja przyjedzie i będą tutaj rozstawiać, badać odległości, wszystko.
Tak. One przyjadą takim wózkiem, wiesz.
No ale niech pan
No. Przyjadą.
One nie będą rozstawiać, one
logicznie pomyśli, jak tyłem we
No.
wózkiem, wiesz.
mnie wjechał, no to moja wina jest.
Wiesz co to wózek?
Wiemy. Taki, co grabarze przywożą. No. I tu odległości będą badać i mówić, no.
No. Nie, one na kartce zapiszą tobie.
Co i jak, no. No.
Musisz znowu podszykować wszystko.
No. Tak. Widzisz?
Ale to A no tak, no to jak ja jechał, no to tego.
Że pan jechał stąd, nie wyhamował.
Ja...
Druga sprawa, ten winny też jest, że cofał pan.
No, a no tak.
I obydwoje jesteście winni.
No tak, no ja jesteśmy.
Tak, o.
A ostatnio powiem panu, pan nie powinien siadać za kierownicę.
Tak.
No tak, bo jestem pod wpływem alkoholu albo coś.
I koniec. To jest podstawa, że
Weź, Krzysiek, go przebadaj.
No
jak tu, ja kupowałem w szrocie u tego człowieka samochody, to ja nigdy nie siadłem za kierownicę bez tego pana.
ja nie powinien siadać, bo jestem pod wpływem alkoholu albo nie tego, nie jestem kierowcą.
On mnie dawał kluczyki, mówi, weź się przejedź. Ja mówię, nie, jedziemy razem, prawda?
A to pan teraz opowiada.
Tak? Tak było.
No.
Jedziemy razem, mówię, bo coś się stanie się, to ja będę odpowiadać, a ja jestem kierowcą zawodowy.
Dobrze, panie.
A mówię, ja nie chcę, żeby na mnie wina była.
Dobra, panie, tam pan będzie mnie tutaj tłumaczył, bo ja tu dzieciak albo
Któryś pokrąci samochód kierowca, ja będę odpowiadać. Albo siadaj pan z boku, mówię.
Tak, no. A jeszcze wziął klucze, żeby tam popatrzeć na placu, wiesz. Rozumiesz, tam?
Tak, uruchomić, tak sobie.
A wziął i pojechał tam jeszcze, no.
A no tak, ja wziął, pojechał i nie wiadomego znania.
No proszę pana,
Nie.
Pojechał sobie samo.
nie miał pan prawa ruszyć z miejsca.
Ja nie wiem, gdzie on chciał jechać, no.
Chomik jest tam, a nie tu.
Tak, no.
Dobrze, to, ale to jest jedna firma.
Tu jest do zamowania.
Ale to jest,
Tak.
Przejeżdżasz, tam stajesz koło bramy, idziesz do biura i mówisz
no kierowca jak tyłem cofa się nie upewnia.
Tak, no.
pan, ja chcę zazłomować samochód. Mówi, na wagę wjedź pan.
Tak.
Wjeżdżasz na wagę, waży, mówi, jedź pan tam dalej.
Tak.
No a po co cofał?
Tutaj, do następnego biura.
Po co cofał?
A wtedy ten człowiek przyjmuje do złomowania.
No.
A tam jak chce do komisji sprzedać, to stajesz się tam do tego człowieka.
Tak. Krzysiek, jadą po ciebie, zobacz. Krzysiek, policja po ciebie jedzie, zobacz.
Po drodze, tutaj poza drogą, to tutaj teoretycznie może jeździć.
Nie, on na drogę nie wjeżdżał, tylko tutaj jechał. Ale proszę pana, i tak nie miał prawa ruszać. Bo ja tu kupuję u tego pana samochody. Nawet kupiłem Opel Astra tam mój stoi. I proszę pana powiem, że wiesz pan, panie policjancie, że on nie powinien nawet ruszyć. A ty, Radek, winny jesteś, powiem, że dałeś, pozwoliłeś.
Ale ja nie pozwoliłem nigdzie jechać. Ja klucze tylko dam, żeby sobie popatrzył, nie?
Co ja zrobię?
Ale trzeba było powiedzieć, że stać koło samochodu każdego i koniec.
No ale ja tak też nie mogę.
I teraz będziesz
Nie kręcę, na razie spokojnie.
miał nauczkę do końca życia.
No. Panie Andrzeju, ich tu poustawiaj do pionu, bo tu ja nie wiem, co tu się dzieje.
Krzysiek, gdzie masz pałę?
A ty z kolei przecież spisujesz numery. Krzysiek, też możesz. Bo to nie nazwisko jest czy adres. Numery rejestracyjne można filmować i spisywać.
No i teraz właścicielu Radka do wspomnienia.
A ja wiem, a po co to komu?
A Krzysiek cały czas spisuje, kto u niego parkuje przecież.
Tak?
Robi te do notatnika.
Słyszałeś?
Krzysiek, naklejki, co?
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 Naklejki się skończyły pewnie już.
Słyszałeś?
Już? Tak? Nie, co?
Co?
No?
Co? Nie słyszałem, no powiedz, no.
No. Że będziesz...
Spierdolony ze stanowiska.
Tak.
A, no, słyszałem, no.
Kto? Radek? Za co?
No, się śmieję już, o.
Toż dochody dla komisji zapewne.
<laughs> No.
Bo szef powiedział to.
Dajcie pracować dla policji
Tak,
No to
spokojnie.
no.
już mówiąc spokojnie.
Co?
Dajcie pracować dla policji.
No już Krzysiek chciał bagażnik, fanty z bagażnika chciał wyciągać.
A przepraszam bardzo, szefie. A my dla policji nie przeszkadzamy pracować.
Nie, a no to ja
My sobie tak gadamy.
Ustalił, czym się różnią te policyjne numery, nie? Policjant mówi, że to B, to czwarta literka. To jest Białystok, ma na przykład B albo A. I z innego województwa policjanci mają inne literki. O to się rozchodzi.
być może.
No.
Ja nawet nie wiem, na to nie zwracam uwagi. Jakoś się, co to za różnica?
A to on taki dokładny i zwrócił uwagę właśnie, nie?
A,
A Krzysiek, rekwirujesz samochody trochę, czy nie?
Gdzie? O, zarekwirował, mówił, że ten.
Co zapierdolił?
zarekwirował nóż.
Krzysiek.
Co?
A policja stoi, zaraz będzie zameldowana.
Nóż. No.
Nie, cążki chciał zapieprzyć już trzecie.
Tik tak, proszę to nagrać.
Już nagrane, o.
A to nic źle chodzą.
Dam ją w prezencie, nie?
Trzeba WD-40
Niech ma, dobry chłop.
To daj jemu, no.
popsikać.
Na drugi raz może ogolony przyjedzie. No.
No.
Że te kombinerki sobie poradzi?
Ale szefie, trzeba...
Co? Tu oliwki troszeczkę i nówka nieśmigana.
Ja ci popsikam.
Żarty się skończyły.
To wiadomo.
WD-40 w samochodzie mam, to mu popsikam.
I nówka, no WD.
Krzysiek, weź zobacz, czy w bagażniku fanty jakieś zostały.
Co?
Zobacz, czy w bagażniku fanty jakieś zostały.
Krzysiek, a co z Oplem? Bo mówi...
Ale patrz, u Jacka jest H i u tego H.
No.
A jest, bo to on Hondą jeździ.
U Jacka jest chuj.
<laughs>
A Jacek czym? Jacek Astro kiedyś czarno jeździł.
Jest?
Hondą taką Civiciem, stuningowaną.
Kiedyś Astro czarno. Tak?
No.
A to nie widziałem.
A, tak. A.
No idziemy oglądać twój teraz samochód, bo mówię, że lampa.
Lampa zbita przez
No.
Chodź.
Olgierdana, no.
A ja widziałem to podobny do Krzyśka, do Majora. Nie do Majora to na pewno nie,
Nie, ale logowania
Ale kto?
bo co?
telefonu są, wiesz.
Odgierdano?
Logowania to telefonu.
No.
Odgierdano?
No.
Nie, gdzież, niższy i chudy.
Do Majora podobny, tylko mu się nogi zginają.
A Krzysiek, co z Oplem? Bo mówiłeś, że kupiłeś od Wojtka, tak?
Tak.
I nie będzie już awantur.
Chodź.
Ale ty nie wierzysz, że on powinien mu wystawić fakturę, Wojtek, za ten.
No. Kto?
No bo kupił na firmę, to z firmy się sprzedaje fakturę, a nie umowę kupno-sprzedaży.
Wojtek na firmę? Na fakturę. A. No, ale w ogóle ten, bo już widzowie na przykład dzisiaj mi pisali, że Wojtek spalił Asterkę.